Witajcie w 11. odcinku mojego Zagrajmy w Half-Life 2 Episode 2. Jak widzicie, troszeczkę zmieniłem ustawienie samochodu i swoje własne oraz prawdopodobnie zdrowie i pancerz jest troszeczkę w innym stanie niż był w ostatnim odcinku. Przepraszam was za to, ale po prostu jest to drugie podejście do nagrania tego odcinka, no i <laughs> jakby tu to powiedzieć, akurat jakoś straciłem save'a no odpowiedniego save'a straciłem, no i musiałem wczytać wcześniejszego i przejść tutaj jeszcze raz. Słuchajcie ludzie, zdarza się. No ale dobra. Obietnica była taka, że w tym odcinku poznacie zawartość skrytek. Tych dwóch, które ten radar... A, samochody przypuśćcie mi, które ten radar pokazuje. O, widzicie?
Gordon, wait for me!
Widzicie? Te dwie skrytki tam znaczkami lambda oznaczone. Także właśnie ich będziemy szukać. No i co? Wygląda na to, że jedną skrytką jest ta cała szopa, czy coś takiego, nie wiem co to jest.
I'll keep watch out here if you want to
Tak, no i teraz tak, co my tu widzimy? Mamy bazukę i rakiety, czyli coś, co jest no, bardzo cenne w tej grze, no tak. Jedna z najmocniejszych broni, no i teraz chcielibyśmy się tam dostać. Tak, to jest zagadka, która wielu ludziom sprawiła wielki problem. Nie chwaląc się zbytnio, ja ją rozwiązałem sam, po prostu po jakichś tam, nie wiem, 15 minutach rozkminiania, o co chodzi. No wiem, całkiem sporo, ale zawsze. No i tak, czego twórcy tutaj od nas chcą? Otóż chcą od nas czegoś takiego, że no... Znaczy może inaczej, jakie sugestie nam dali, co trzeba zrobić? No po pierwsze jest tutaj taka klapa, która jest ruchoma, prawda? Tak. Po drugie jest tutaj ślad po wybuchu jakiegoś ładunku wybuchowego, a po trzecie mamy tu skrzynię z granatami. No i teraz jeżeli połączymy wszystkie trzy fakty, to wyjdzie nam coś takiego, że trzeba tę klapę ładnie opuścić na dół. Tak. Tutaj wrzucić granacik. Wejść na tę klapę i modlić się o przeżycie. Jupi! Tak. Przyznajcie, że bardzo szczwana skrytka, no po prostu bardzo szczwana, no. Niektórzy no nie podołali, że tak powiem, rozkminieniu, o co tutaj chodzi. A no jak ktoś nie ma pomysłu, no to się nie dostanie. No dobra, otwieramy drzwi. Bierzemy naszą bazukę, która się z pewnością przyda. No to nawet nie ma dwóch zdań. No i co? Tak. Alyx, zobacz, co znalazłem.
Ha! Rocket launcher. That'll come in handy.
No ba. Dobra, druga skrytka wygląda na to, sądząc po radarze, że jest gdzieś tam.
Okej, mamy tutaj paru zombiaków. Czemu by nie skorzystać z bazuki? W końcu tam zapas rakiet mamy. No także nie ma się co specjalnie przejmować. Gdzie by to była, mogła być ta skrytka? No, nie wygląda specjalnie, żeby było tutaj cokolwiek innego niż martwy headcrab, więc no, podejrzewam, że tutaj, tak właśnie.
Getting a signal, but I don't see. What do you think, Gordon?
No ja myślę, słuchaj Alyx, że jakby ci tu to powiedzieć, że albo coś jest na dachu, ale nie wygląda na to, jak widzisz, albo ta piła nie jest tu wbita po nic.
You think? We'd never have known this was down here.
Tak, genialna skrytka, kolejna. Nie wiem, kto wpadał na pomysł z tymi skrytkami, ale no generalnie łebski gościu musiał to być, tak. No i co, rozwalmy to wszystko, weźmy co nie nasze.
Uh-oh. I think the zombies want their stuff back.
O, słyszę zombinat. Ale fajnie, bo mam w końcu trochę amunicji do strzelby, której ostatnio mi brakowało. Nie bij, Alyx. Świnio jedna, brzydka. No, właśnie. Dobra. Jeszcze jakiś zombiak chce się zabawić? Tak. <laughs> Tak, nie ma to jak zabijać muchy za pomocą czołgu. Czy też zombiaki za pomocą rakietnicy. O, ty świntuchu, ty. Mógłbyś się zdecydować, w którym ty kierunku skaczesz, bo tak trochę... Trochę cheatujesz, koleś. Dobra. Uzupełnimy zapasy amunicji po raz kolejny. Coś mi się gra trochę ścina, no ale widocznie taki ma dzisiaj nastrój. Nie ma jej co winić. Nawet gry mogą mieć lepsze i gorsze dni. <laughs> Dobra, chyba więcej stąd podnieść nie możemy. Tutaj max, tak, tutaj max, to jest strzelba. Dobra, wszystko przeładowane i gotowe do użytku. Tak, amunicji w bazuce też maksymalna ilość. O, Chompski! Matko, zapomniałbym o Chompskim. Jak ja mogłem? Jak ja bym mógł? Dobra, bierzemy Chompskiego ze sobą oczywiście, no nie ma bata, że nie. W końcu to nasz wierny towarzysz podróży. No i co? Wsiadamy do autka i jedziemy dalej. Po ówczesnym zapisaniu gry. Tak, dobra. Chompski, nie wypadaj. Nie bądź głupim samobójcą. Dobra. No i kolejny tunel. No i jak nic, ekran wczytywania. Tak, dokładnie. Więc łyczek herbatki za wasze zdrowie, ludziska.
Ech, prawie że idealna temperatura do picia. Świetna sprawa. Taka herbatka, polecam wszystkim. Też doszły mnie słuchy, że niektórzy uważają takie picie herbatki na wizji za wyraz braku szacunku. Cóż ja mogę powiedzieć? A u mnie, w moim przypadku jedyne co można powiedzieć to to, że jest to
Hey, something on the radar.
co najwyżej wyraz braku nawilżonego gardła. No a że mówię sporo, no to po prostu nawilżać gardło trzeba, także ludziska jak najbardziej jest to w moim przypadku błędne przekonanie.
I'm gonna rest here.
Jak najbardziej was szanuję, tak, okej. Ale wróćmy do rozgrywki, tutaj jest jakaś blokada. Oczywiście technologia kombinatu. W ogóle słyszałem jednego kombinatora. To się coś odzywa przez radio. A to oznacza tylko tyle, że no gdzieś oni się tutaj czają, tak? Nie oszukujmy się, że nie. Tylko jest pytanie gdzie. O, słyszałem huntery. No tak, no to już definitywnie będziemy z nimi walczyć. Ciekawe, czy wy też to wszystko słyszeliście. Dobra, momencik. Gdzieś tutaj powinna być skrytka. Tak, dokładnie. Tutaj, w tym miejscu. Kolejna skrytka. Znów dosyć inteligentnie stworzona. Tak, tutaj chyba ktoś troszeczkę się zasiedział, bo tak szkielety i tym podobne. To nie jest to zbyt optymistyczny widok, ale zawsze. No dobra. Chyba tam już nic więcej nie ma, jak myślicie. No nie wygląda na to. Więc weźmy w jedną strzelbę. Wyjdźmy z tego... Ja wiem, z tej jaskini może w ten sposób i zobaczmy, gdzie ci kombinatorzy się na nas czają. Tak, jakieś małe miasteczko tutaj jest, z tego co widzę. O, rozejrzyjmy się. <laughs> Alyx, czy ty nigdy nie zamierzasz wysiąść z tego wozu w sposób normalny? Dobra, usuńmy blokadę być może. Ło, dobra, może być. Beczkę jakoś tu postawmy. No i co? Mnóstwo krwi. O, no tak, martwy powstaniec.
This could be Combine handiwork. Hard to be sure.
Mhm.
There's so many ways to die out here.
Święta racja, powiem ci, święta racja. Żarówka. Ciekawe, czy kuloodporna. Spróbujmy sięgnąć ją łomem. Tak, kuloodporna żaróweczka. Made in Russia. Miotca nie ma miotca po raz kolejny. Fajnie by było mieć takie żarówki. No dobra, czyli już mamy jakiś sygnał, że coś jest tutaj nie tak. Martwy powstaniec, mnóstwo krwi, słyszeliśmy huntery i słyszeliśmy kombinat. Więc co mogę powiedzieć? Może się zapiszmy po prostu w takim razie.
Skoro wyczuwam gdzieś tutaj pułapkę. Chompski jeszcze nie wypadł, to jaki grzeczny. O, patrzcie, chyba się nauczył. Groźby karalne podziałały chyba. Na niego. Albo ewentualnie poczuł magię bycia przyszłym astronautą. Dobra. Ta.
It's a trap! Gordon, come on!
Tak, to pułapka. Dobra, sru do budyneczku. Jak mówiłem, epicka walka czeka. Dobra. 100% pancerza, cieszmy się z tego, zapiszmy grę po raz kolejny. Wiem, że często, ale to się myślę opłaci. Dlaczego? No i co, czekajmy, aż ktoś tutaj do nas zawita. Zapraszam kombinatorów. Ha, headshot. Za trzecim razem, ale headshot. O, jak ja marnuję amunicję, jak ja marnuję amunicję. Wow, już Hunter tak szybko? Dobra, granacik dla was, drugi. Na poprawę nastroju, trzeci dla zasady. O, ale nie do domu. O cholera, dobra, to było trochę takie sobie w wykonaniu, ale to nic. Trafiony, zatopiony. Wolałbym nie zużywać za bardzo kuszy, bo się jeszcze przyda. Okej. Magnum w sumie chyba najlepiej jest zużywać na takie walki, mówiąc szczerze. O ty brzydalu ty. Okej, no ja wiem, stałem nieruchomo, ale kwestia tego, że chciałem wycelować. Im mniej się ruszamy, tym łatwiej nas trafić. Jak widać na załączonym obrazku. O, ile was jest? Dobra, nie wiem, chyba za szybko marnuję zapasy, ale co tam. Zobaczymy, może się uda, kto wie. A, headshot. Jednak. Mocno wymuszony, ale headshot. Dobra. Amunicja mi się skończyła.
Don't let him get line of sight.
Okej. Dobra. Zróbmy zapisik szybki, być może się przyda, być może nie. Ha, pięknie. Idealne trafienie. O ty brzydalu. O, jak ja cię nienawidzę. Giń. Możesz nie bić, Alyx.
Reloading.
Spoko, spoko. Apteczki, huntery. Tak, mamy też jedną kulę energetyczną w tym karabinie. Mówiąc szczerze, bardzo się przyda, gdyż huntery są strasznie na nie czułe. Zresztą sami zobaczycie. Spróbujemy to wykorzystać na naszą korzyść, jak tylko się uda. Okej. Tak, chyba wezwali posiłki, więc ja sobie być może zejdę na dół i troszeczkę podreperuję zdrowie. Słyszycie tych hunterów, prawda?
We're talking about us.
Tak, dokładnie, Alyx. Oni mówią o nas.
They're still after the data packet.
Mhm. Dobra, rzućmy im tam granacik. Chyba nie podziałał, ale co tam. Ha! Trafiony, zatopiony.
I'm out.
Oj, no to przeładuj! O, ty brzydalu! Uff, udało się. Dobrze, że się tak pięknie wystawił. Czekajcie, bo coś za łatwo mi poszło jego zabicie. Aż sprawdzę w opcjach, czy... Nie, no najtrudniejszy poziom, okej. Czy nic się nie przestawiło przypadkowo? Dobra, wszystko gra. No, no. To tu jeszcze się czai. O, ty zły, niedobry. Mógłbyś zginąć? Ginże! Dziękuję ci bardzo. Grzeczny z ciebie zasraniec. No tak, no i huntery nas otoczyły, tak, to jest pewne akurat.
Did you hear that?
Aha, hunter przebija się przez okno, czyli tutaj jest.
Gordon!
No wskakuj, wskakuj, zapraszam. O, jak ja spudłowałem. O, jak ja spudłowałem. Nie, dobra, nie, ja to wczytam. <laughs> Nie, to było tak sfailowane. No cóż. Jakiś ładny fail musi być wszędzie.
Did you hear that?
No zapraszam pana Huntera, teraz jeszcze trafię, tak. Witam, żegnam. Dokładnie tak działa kula energetyczna. Chciałem wam to zademonstrować.
God, these hunters are tough.
<laughs> No powiem ci, ale że ten tekst był tak sobie trafiony, jako że padł po pierwszym strzale, no ale... Widać, tak miało być. Dobra, więc wyciągnijmy kolejną ciężką amunicję. Tak, strzelamy bazuką w domu, to zawsze dobrze działa. Aha, drugi hunter leży martwy. Został jeszcze jeden. Słyszę go. No, którędy tutaj wliziesz? No, słucham cię, którędy? Zapraszam. O, tu jesteś. O, ty brzydalu, tak blisko? Jak ja mam cię ustrzelić? No chodź, no. Okej.
Shot.
No, także...
Three at a time. It's too much. Let's Get moving before they send more.
A, jak już mówiłem, huntery mają przerąbane. I wcale nie żartowałem, jak widzicie. Starcie się udało, niestety musiałem wczytać grę, bo spudłowałem w głupi sposób. Chociaż tak na dobrą sprawę to, mówiąc szczerze, to powinno się udać przeżyć to nawet, ale no.
Let's take them down.
Jakby wiecie, chciałem wam pokazać, jak działa ta kula energetyczna na huntery. Wyparowują w trymiga, jeżeli nią oberwą. I szkoda by było, gdybyśmy to przegapili, tak? No. Starcie epickie, podobało mi się. Zresztą jeszcze nie koniec tak naprawdę tego starcia. Co my tu mamy jeszcze? O czymś zapomniałem. Trochę amunicji. To zawsze się przyda. Aha, i przepraszam za przerwę w nagrywaniu, ludziska. Wynikała ona z tego, że sąsiad pod spodem postanowił zrobić remont domu, czy tam czegoś, co tam on tam ma.
Well, let's find the power supply for this force field.
No a generalnie remont ten polega głównie na tym, że po prostu wierci dziury w suficie swoim, czyli w mojej podłodze. No i po prostu jeżeli bym nagrywał, no to byście <laughs> słyszeli chórek wiertarek na jakieś trzy głosy, także no, wiecie. Wolałem tego uniknąć. No dobra, więc wszystkie sprawy wyjaśnione, no to idziemy do przodu, musimy to pole siłowe zlikwidować. Powinno się to udać bez większych trudności.
The wire runs back up the hill to those buildings. Let's check those sheds at the top of the hill.
Zauważyłem, Alyx, zauważyłem. Dobra. No dobra, no to co? Wciągamy kuszę i będziemy bić złych, wszelkich złych panów, ludzi i nie ludzi. Co my tu mamy? Zbiorniczek wybuchowy. No, zapowiada się to całkiem nieźle. Spróbujmy wykorzystać tę oto kłodę.
Good shot.
Tak. Raczej Huntera z apteczki nie zabije. Tak, ale coś mnie zabiło. No cóż. Chyba wchodzenie prosto na strzelbę nie było najlepszym pomysłem, aczkolwiek nie zauważyłem tego jegomościa. Ale więc troszeczkę zmienimy taktykę w takim razie. Tym strzelimy dalej. No, chyba teraz zadziałało to dużo lepiej. Tak, zdecydowanie. No i teraz, nie podchodząc do nich za blisko, będziemy ich ostrzeliwać z kuszy. Przynajmniej taki jest plan. O, Alyx, uciekaj. No. Ha, pięknie.
Reloading.
Hunterze. Czołowe z kłodą raczej nie jest najlepszym pomysłem. Ach, jak ja nie trafiłem. No chodź tu, zasrańcu. Oj no, dzięki, Alyx. Ginże. Tak, jajoszot. Gdzie ty się kryjesz? Dobra, ten też padł. O mordę, skąd oni nadchodzą? Stamtąd? No tego się nie spodziewałem. Tak.
No, no.
Nice shooting, Gordon.
No ba. Dobra. Skoro już sytuacja opanowana i przeciwnicy nam się skończyli, no to możemy spokojnie podnieść zapasy, które na nas tutaj czekają. No, od razu lepiej. 100 na 45 me gusta. Aha. Co my tu mamy? Pancerz! 100 na 60, tym bardziej me gusta. Aha, zdrowie chwilowo niepotrzebne. No i co? Chyba tędy, wiecie? Chyba tędy. Okej. Ach, właśnie, wieżyczka padła. Mamy tu kolejne pole siłowe, ale chyba Alyx da radę je wyłączyć, z tego co mi wiadomo. Zapas granatów mamy.
There's the power source for the shields. Huh.
No to wygląda... O, słyszałem Poison Head Craba.
They haven't skimped on security either. Let me see if I can disable the shields and get you closer to the reactor.
Aha, no wiesz, jak zastawiać pułapkę, to taką, którą będzie trudno, z której będzie się trudno wydostać.
Okay, it looks like I can open them from here, but I won't be able to come in with you. Here goes.
Aha, no dobra, okej, spoko. Czyli co, musisz Enter trzymać, czy jak? Mówiąc szczerze, dziwne, ale spoko. Nie winię cię. Uuu.
Sorry, Gordon. This thing's fried. Since I can't help you in there, why don't I stand watch outside while you disable the power cell?
Za mocno stukałeś w klawisze. I za szybko, tak.
We've had enough surprises for one day.
Aha, no dobra, nie ma sprawy, spoko. Jestem skłonny do współpracy. Co by tu zrobić? Tak, może tędy pójdziemy. No tak, tylko mnie tu niepokoił ciągle ten dźwięk Poison Head Craba. A tu jesteś! No tak. Pudło, frajerze. Hahaha. Okej. Czy tu już jest bezpiecznie? Czy jeszcze trzeba będzie na rurach się wspinać? Jednak trzeba było. Gordon akrobata. Strzelba? Gdzie są te Poison Head Craby? W morderza. Czyżby w środku? Niemożliwe. Sam nie wiem, dobra. Weźmy tutaj. No i gdzie wy jesteście? No. Zapraszam was. O, ile piwa, spoko. Aaaa. Takie buty.
Okej.
That should have done it. Let's go see if the force field's down. Let's hope there's no more combine between here and White Forest.
Coś chyba poszło nie tak. A zresztą. <laughs> W sumie skoro zadziałało, to co tam. Dobra, idziemy. Tak, dokładnie. W ogóle... Ej, no. Kto mi te samochody przestawi z powrotem tak jak były? Kombinatorzy? Czyli mają co robić. Dobra, nieważne. Biegniemy. Miejmy nadzieję, że Chompski się nie zgubi, bo to by była niepowetowana strata. Na pewno. Miejmy nadzieję, że już kombinatorzy się też skończyli, bo cholera, ile można z nimi walczyć, nie? No dobra. Wygląda na to, że wszystko w porządku. Bariera zdjęta, Chompski w samochodzie, Alyx żyje. No i co? To by było chyba na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Bywajcie!